Cześć, dzień dobry, nazywam się Grzegorz Nawacki, jestem założycielem nowego medium, które nazywa się XYZ. Jestem dziennikarzem ekonomicznym od prawie 20 lat i przechodziłem taką drogę od stażysty w dzienniku, w Pulsie Biznesu, aż do tego, że zostałem jego redaktorem naczelnym kilka lat temu i w marcu tego roku postanowiłem odejść i założyć własne, niezależne medium. Za chwilę Wam będę opowiadał o tym, czym XYZ jest, czy za chwilę będzie, bo oglądacie ten film na kilka dni przed oficjalną premierą. Skąd się wzięła nazwa, jakie były początki, o tym wszystkim Wam opowiem, ale skoro już tu jesteście, to bardzo miło Was przywitać. Po pierwsze, dajcie łapkę w górę, polubcie nasz kanał, to pozwoli nam docierać do coraz większej liczby ludzi z naszą opowieścią, z naszą rewolucją, którą chcemy zrobić w mediach. Czekam też na Wasze komentarze, bo to medium, które my tworzymy, tworzymy dla Was i z myślą o Was, więc chcielibyśmy w nim pisać i mówić i opowiadać o tym, co Was interesuje, więc bardzo chętnie posłuchamy o tym, czego Wy potrzebujecie od takiego medium jak nasze, co byście chcieli oglądać tutaj na YouTubie, bo to bardzo ważne, będziemy obecni także tutaj z materiałami, które zawsze będą otwarte. No właśnie, mówię, że część będzie otwarta, dlatego że my będziemy medium jakościowym i będziemy działali w modelu subskrypcyjnym. Głęboko wierzę w to, że nie można produkować jakościowych treści i następnie rozdawać ich za darmo. To się nigdy nie zepnie. A do czego nas prowadzi inny model funkcjonowania mediów, czyli model reklamowy, widzimy codziennie na dużych portalach. My chcemy być zupełnie inni, dlatego podążamy swoją ścieżką modelu subskrypcyjnego, więc część treści, które będziemy tworzyli, będzie za tak zwanym paywallem, będzie za bramką. Niemniej jednak część treści będzie otwarta i tutaj na YouTubie będziemy się spotykali z tymi z Was, którzy na razie chcą oglądać części, które nie będą się wiązały z opłatami. Ale spokojnie, tych z Was, którzy nie lubią płacić za treści albo jeszcze nie próbowali nigdy płacić za treści, mogę uspokoić, warto dać nam szansę, warto się tuż po starcie pojawić na naszym portalu, bo będziecie mogli, szykujemy niespodziankę, generalnie będziecie mogli wszystko sobie poczytać, będziecie mogli nas poznać i dopiero jak nas polubicie i przekonacie się, że warto, my poprosimy Was o zapłacenie za treści, ale i tak nawet w czasie, kiedy będziemy mieli ten paywall, część treści będziecie mogli spokojnie konsumować bez opłat. Nazwa XYZ, wbrew czasami złośliwym komentarzom, nie jest przypadkowa. Dla nas XYZ ma co najmniej cztery wymiary, bo po pierwsze XYZ to niewiadome w równaniach. Po drugie, XYZ to osie współrzędnych. Po trzecie, XYZ to nazwy pokoleń. No i po czwarte to w końcu sama końcówka alfabetu. To bardzo dobrze oddaje, czym XYZ jest. No bo jeśli mówimy, że XYZ to niewiadome w równaniach, to nasze pogłębione artykuły będą właśnie dostarczały odpowiedzi na te pytania, które sobie możesz zadawać. Jeśli mówimy, że to osie współrzędnych, to ta nasza tematyka, to, że zajmujemy się tematami ważnymi i dokonujemy selekcji informacji, będzie sprawiało, że dzięki naszym treściom będziesz wiedział, w którym kierunku podąża świat. To, że XYZ to są nazwy pokoleń, obrazuje też nasz obszar zainteresowania. My nie będziemy medium, które jest tylko do młodych albo tylko do seniorów. My głęboko wierzymy w to, że to przenikanie się pokoleń tworzy największą wartość. U nas w redakcji pracują różne pokolenia i treści, które będziemy przygotowywać, też będą skierowane do różnych pokoleń. No i na końcu XYZ to te końcówka alfabetu, te ostatnie litery alfabetu, bo takie będą nasze teksty dopowiedziane, dokończone. Będziemy starali się opowiedzieć każdą historię od A do Z. Dlatego jesteśmy XYZ. Pewnie się zastanawiacie, po co kolejne medium na polskim rynku, wszak jest ich tak dużo. No otóż jesteśmy święcie przekonani, że takiego medium, jakim będzie XYZ, jeszcze w Polsce nie ma. My będziemy się wyróżniać na kilku płaszczyznach. Po pierwsze, jak już zauważyliście, wyróżniamy się marką i nazwą. Jest to zupełnie inna nazwa od tego, jak się zwykle nazywają media. Mamy też inne barwy, które jeśli już mieliście okazję poznać, to dostrzegliście i tę różnicę. Będziemy się też wyróżniać technologią. Nasz serwis będzie zawierał wiele nowości technologicznych, które sprawią, że komfort czytania będzie wyższy niż jest w mediach, do których jesteście na co dzień przyzwyczajeni. Ale przede wszystkim my się będziemy wyróżniać tym, o czym i jak będziemy pisać. Podstawą, sercem, krwioobiegiem XYZ jest zespół superdziennikarzy. Dziennikarzy doświadczonych, dziennikarzy cenionych, dziennikarzy, którzy reprezentują wspólny system wartości dziennikarskich, jaką jest rzetelność, obiektywność i chęć ciekawego informowania o świecie. Takich dziennikarzy do naszego projektu udało się ponad 20 ściągnąć. Są to naprawdę bardzo cenieni dziennikarze. Część już ich komunikowaliśmy w mediach społecznościowych, więc możecie tam poszukać, kto do nas dołączył. I ten zespół będzie codziennie wytwarzał dla Was treści z kilku obszarów tematycznych. No, po pierwsze, najważniejszym naszym filarem treści będzie gospodarka i ekonomia, bo będziemy medium o profilu ekonomicznym. Tutaj będziemy pisać o najważniejszych wydarzeniach w polskim i nie tylko biznesie, trochę o rynkach finansowym, o sektorze finansowym. Nie zapomnimy też o edukacji finansowej, bo to jest dla nas bardzo ważne. Ale ta ekonomia i biznes będą stanowiły około 60% treści. O czym jeszcze będziemy pisać? Świat. Świat to będzie nasz drugi Filar tematyczny. Moją bolączką jako odbiorcy mediów jest to, że polskie media głównie informują o tym, co się wydarzyło w Polsce, koniec, kropka. A jak informują o tym, co się dzieje za granicą, to musi albo być wojna, albo zamach na premiera, albo się muszą w zoo urodzić sześciogłowe tygrysiątka. Inaczej ten świat w polskich mediach nie jest widoczny. My będziemy mieli swoich korespondentów w różnych najważniejszych punktach świata i będziemy informować o tym, co jest ważne i co dla nas kluczowe, będą o tym pisały czy mówiły dla Was osoby, które tam żyją, rozumieją i potrafią dotrzeć do sprawdzonych informacji. Nowe technologie, startupy i fundusze w nie inwestujące to nasz kolejny obszar tematyczny. Bardzo to jest dynamiczny świat, wiele się zmienia. Zmienia się zarówno w tych trendach, które trochę wywracają to, jak my żyjemy, jak my pracujemy, jak my się uczymy, czy jak konsumujemy media. Więc my będziemy starali się tłumaczyć, jak te trendy typu sztuczna inteligencja, blockchain, metaverse, co to jest, skąd się wzięło, do czego prowadzi i jaki może mieć wpływ. Ale bardzo dużo uwagi i miejsca będziemy też poświęcali startupom, czyli tym młodym przedsiębiorcom, młodym biznesom, które powstają. Jedne się udają, inne nie, ale generalnie zasługują na to, by w mediach się pojawiać, a te duże media do tej pory traktowały je tak troszeczkę z przymrużeniem oka. Dla nas one będą bardzo ważne. O technologiach będziemy starali się też mówić przez pryzmat ludzi, którzy je tworzą, bo w sektorze technologicznym pracuje masa uzdolnionych inżynierów, programistów, którzy pozostają w cieniu, a warto z nimi rozmawiać. Kolejny segment tematyczny to polityka, polityka krajowa, ale też unijna. Oczywiście bardziej będziemy się skupiać na tej krajowej, natomiast tutaj mamy ambicje, żeby o polityce mówić zupełnie inaczej niż to jest w większości mediów. My nie będziemy się zajmować utarczkami słownymi polityków, nie będziemy ich zapraszać do studia tylko po to, żeby się ze sobą pokłócili, a na koniec cieszyć się, że jeden z nich wstał sprowokowany wypowiedziami drugiego. My będziemy chcieli rozmawiać o tych rzeczach, które są ważne, będziemy starali się ich zaprosić do dyskusji i trochę wymusić być może nawet powiedzenie, jak ten kraj się powinno zmieniać, jak naprawić edukację, system zdrowia, system sądownictwa, te wszystkie rzeczy, które nam przeszkadzają, a po których politycy się w normalnych mediach ścigają. Kompletnie nie będziemy się zajmować tym, kto kogo zaorał, kto kogo był złośliwy na tej czy innej platformie społecznościowej. Tym się zajmować nie będziemy. Sport, bardzo ważna rzecz w życiu moim i nie tylko, więc sport będzie bardzo mocnym filarem tematycznym XYZ, natomiast nie w rozumieniu relacjonowania wyników, przebiegu meczów czy zawodów, tylko bardziej będziemy sport osadzać w kontekście społecznym, historycznym, kulturowym, no i oczywiście biznesowym, bo sport to coraz większy biznes i można opowiadać o sporcie nie tylko przez pryzmat wyników i o tym będziecie mogli czytać, ale też słuchać i oglądać w XYZ. Dopełnieniem naszego miksu treści jest kultura, sztuka, ale także dobrze rozumiany lifestyle, czyli nie lifestyle w rozumieniu skandali z życia znanych i lubianych, tylko lifestyle w rozumieniu jako marki luksusowe, jako sposób spędzania wolnego czasu, jako gastronomia, moda. O tym wszystkim też będziecie mogli czytać i słuchać w XYZ.
Dużo by można opowiadać o XYZ, ale myślę, że zamiast gadać, lepiej to pokazać, więc już wkrótce zachęcam Was do zajrzenia na xyz.pl i przekonania się, jak to wszystko, o czym dziś opowiadałem, wygląda, a tymczasem poproszę Was o po pierwsze zasubskrybowanie naszego kanału, a po drugie, co może nawet ważniejsze, o komentarze, o czym tak naprawdę chcielibyście, żebyśmy my pisali i opowiadali, bo naprawdę to jest dla nas super ważne. My tworzymy to medium dla Was i wczytamy się, obiecuję, w każdy komentarz. Widzimy się niedługo na xyz.pl i tutaj zaglądajcie też regularnie, bo już wkrótce pierwszy materiał od XYZ, prawdziwie multimedialnego medium, gdzie będziesz mógł nas czytać, słuchać i oglądać. Do zobaczenia za kilka dni.